Merhaba, tutaj Magda z kanału Kawa po turecku
I ja.
i Nuri, oczywiście. Dotarliśmy na miejsce. Jak już wiecie z poprzedniego vloga, są ferie jesienne w Turcji, to znaczy jak Wy to oglądacie, to już jest po feriach i my pewnie już wróciliśmy do domu. Ale dzisiaj, jak to dla Was nagrywam, jest poniedziałek, 13 listopada i właśnie dzisiaj zaczęły się w Turcji tygodniowe ferie jesienne. I przyjechaliśmy nad Morze Czarne z dwóch powodów. Po pierwsze, jest to nasz ulubiony region w Turcji, więc jak tylko mamy okazję, mamy trochę wolnego, to bardzo lubimy tutaj przyjeżdżać. A po drugie, chcieliśmy też złożyć wniosek o wizę dla Nuriego do Polski, bo poprzednia wiza już mu się powoli kończy. No i połączyliśmy przyjemne z pożytecznym. Zawsze jeździmy składać ten wniosek o wizę właśnie jak jest trochę więcej wolnego od szkoły, dlatego że najbliższe biuro wizowe od nas, od Van Erciś, mamy właśnie w Trabzon. Ale mimo że to jest najbliższe biuro, to i tak mamy tutaj około 600 kilometrów. A Nuri w związku z tym, że jest nauczycielem, pracuje w szkole, to nie może sobie brać wolnych dni tak po prostu w ciągu roku szkolnego. Na 600 kilometrów przejechać w jedną, potem jeszcze znowu tyle w drugą stronę, no to nie możemy tego załatwić w żaden inny czas, tylko właśnie jak jest trochę dłuższe wolne od szkoły, ferie jesienne, zimowe, wiosenne, wakacje, bo w weekend takie biuro wizowe jest przecież zamknięte. Dlatego przyjechaliśmy złożyć wniosek o wizę, już to zrobiliśmy i potem od razu przyjechaliśmy do naszego kolejnego punktu wyjazdu i za chwilę Wam pokażę, gdzie jesteśmy. Jesteśmy w przepięknym hotelu, w przepięknej lokalizacji i mamy zamiar dzisiaj z tego skorzystać, jak tylko się da. Już Wam pokażę hotel. No to teraz room tour naszego hotelu. Hotel się tak nazywa, Hancıoğlu Çamburnu. Tutaj mamy taki mały przedpokój. Tutaj szafy wbudowane. Taki mini salon i tam wyjście na taras, ale tam zaraz pójdziemy. Tutaj aneks kuchenny. I tutaj dalej taka toaletka. I tutaj drugie wyjście na taras. Sypialnia.
Tak się prezentuje, zobaczcie. Ale jaki my tutaj mamy widok. Zobaczcie. A z tej strony, jakbyśmy odsłonili, tutaj jest widok na morze. Za chwilę na taras wyjdziemy, bo jeszcze chciałam Wam coś pokazać najważniejsze w tym pokoju. Idziemy. Łazienka. No tutaj umywalka, ręczniki, zestaw kosmetyków, wiadomo, toaleta. Tutaj prysznic, taki spory i wanna, ale zobaczcie, z jakim widokiem. Wow! Ale tu będzie super kąpiel. Ekstra. Idziemy na taras. Tutaj tędy wyjdziemy. Dzień dobry.
Dobry.
<laughs> Taki mamy taras z widokiem na morze. Przepięknie. Przepięknie. <laughs> Tak, ty też jesteś przepiękny.
Ja?
Ojej, super. Tak wygląda właśnie nasz hotel. To jest główny budynek i są też takie pojedyncze domki, bungalowy. Pokażę Wam później trochę więcej całego terenu. Idziemy teraz zobaczyć trochę więcej terenu hotelu. Zobaczcie. Tutaj taki drewniany mostek. Zobaczymy, gdzie prowadzi. Tutaj mamy takie drewniane zejście niżej. Cały teren hotelu jest położony w lesie, zobaczcie. Ale zejdziemy tam niżej, bo tam na dole czeka nas coś naprawdę super. Idziemy. Tutaj jest prywatne zejście hotelowe na brzeg morza. Idziemy zobaczyć, jak to wygląda. Wow, już tu widzę super. Idę, idę.
Wow.
Drove out in the desert in a coyote car. We drove out here to do nothing at all. You can be anywhere you choose to be. Be with whoever, but you're here with me. I know I'm not a star and not a 10 to 10 man. No, you're in my heart, not the heart that you play. But I can play the lover, I can play the fool. I play any part just to be close to you.
Baby, don't move now. Baby, don't move. You gotta stand still right now, where I can see you. There's a feeling in my heart so strange. Baby, I don't want you to change. Just stay the same.
Czas na jakąś kolację, bo już się zrobiło późno, słońce powoli zachodzi. Głodni się zrobiliśmy, więc idziemy zobaczyć, co mają w hotelowej restauracji.
Na kolację zamówiłam sacz kavurma. To jest mięso wołowe smażone na takiej specjalnej patelni z warzywami. Tutaj jeszcze mamy trochę przystawek, pieczywo, ayran do picia oczywiście, Nuri takie danie. I tak wygląda <laughs> restauracja smacznego. Z widokiem oczywiście na Morze Czarne.
Mogę ci otworzyć?
Çay yapıyoruz mu?
Yapayım mı?
Oturalım orada. Sonra yok.
Üşüyor muyuz?
Trochę jest wiatr, ale jest ciepło. Üşürsek orada içeriz.
No to się rozpadało. Jeszcze się dzisiaj do Was nie odzywałam w sumie. Rozpadało nam się, zepsuła się trochę pogoda, ale to tutaj w rejonie Morza Czarnego jest normalne, szczególnie jesienią. Często tutaj pada, ale właśnie dzięki temu jest tutaj tak zielono. Ale i tak zdążyliśmy jeszcze rano sobie skorzystać z tarasu i wypić na świeżym powietrzu ciepłą herbatę. A później, jak ta pogoda się zepsuła, to stwierdziliśmy, że jeszcze trzeba wykorzystać to, co jest tutaj najlepsze w tym pokoju. Zrobiliśmy sobie jeszcze raz gorącą kąpiel w tej wannie z widokiem na zieleń i z dźwiękiem tych stukających kropel deszczu o szybę. Także było super. No i teraz już powoli będziemy wymeldowywać się tutaj z tego hotelu. Jedziemy jeszcze tylko na śniadanie. Mówię jedziemy, bo cały ten hotel jest położony pod górę. Restauracja jest na dole, więc trzeba na dół podjechać. Zjemy śniadanie i wtedy będziemy ruszać dalej w drogę, bo to nie koniec naszego pobytu tutaj. Mamy jeszcze jeden punkt, jeszcze jeden nocleg w innym miejscu, ale to zresztą zobaczycie sami. Zbieramy się na śniadanie. Aj, cały czas pada. Jedziemy na śniadanko.
Zjeżdżamy.
Można też oczywiście sobie zejść na dół pieszo, no ale w tym deszczu chodzić <laughs> nie chcieliśmy. I można też nie zjeżdżać na dół swoim samochodem, tylko zobaczcie, akurat tutaj jedzie. Pojechał. Można też poruszać się między restauracją a hotelem takim hotelowym serwisem, busikiem. Ale my jedziemy naszym autem, dlatego że po śniadaniu od razu będziemy ruszać dalej w drogę. No, już jesteśmy prawie na miejscu. No i jesteśmy. Tutaj właśnie jest restauracja.
Yer var mı orada? Yok. Geri geleceğiz.
Jesteśmy w hotelowej restauracji na śniadaniu. Śniadanie mamy w cenie hotelu. Tutaj nam się parzy czaj, pieczywo i zobaczcie, jeszcze jest prawdziwy chleb na zakwasie, tutaj popularny właśnie w Trabzon. I różne tu smażone rzeczy, przystawki, oliwki, dżemy, wędliny, sery, miód, masło, warzywa, kajmak, znowu oliwki, tutaj nawet pancake'i i byrek, smażone jajka, a tutaj kujmak. Jeżeli widzieliście poprzednie filmy z tego regionu, to znacie tą potrawę. To jest regionalna potrawa z Morza Czarnego. Ach, już jestem głodna.
Ja też. Dlatego jem.
<laughs> Dobrze, to już też zaczynam jeść. Smacznego! Jeszcze Wam tylko pokażę tu widok. Pięknie wygląda morze, mimo że jest dzisiaj tak szaro ponuro. Ach, no dobrze. Ach, jesteśmy po śniadaniu. Cały czas pada, więc nie ma sensu tutaj już dłużej się kręcić. Ruszamy dalej w drogę. Tym bardziej, że trochę mamy do przejechania i w tej pogodzie za szybko jechać nie będziemy mogli. No, to jedziemy.
I dotarliśmy na miejsce. Tylko jaka to pogoda. Czekajcie, że tak pokażę trochę. Tutaj jest nasz następny nocleg. Więc tutaj na razie kończę tego vloga. A jakie nas czekają tutaj w tym miejscu przygody, dowiecie się z następnego vloga, bo będę oczywiście dalej tutaj nagrywać. Mam nadzieję tylko, że jutro poprawi nam się pogoda, bo w deszczu to kiepsko to widzę. Chociaż prognozy są na jutro dobre, więc trzymajcie kciuki i widzimy się za tydzień. A do tego czasu możecie sobie nadrobić nasze dotychczasowe filmy z wyjazdu do tego regionu nad Morze Czarne, bo sporo już ich jest, więc jeżeli nie widzieliście, to zachęcam do nadrobienia. Wrzucę Wam linki w przypiętym komentarzu na dole. Do zobaczenia w następnym filmie. Görüşürüz!
Bywajcie!